Czy jak pada deszcz, to powinieneś siedzieć w domku i nie robić nic? Pić piwo, oglądać telewizję? Czy jak pada deszcz, to nie powinieneś wtedy właśnie przyjechać nad jezioro? To jest dobre pytanie, ponieważ ja dzisiaj, kiedy zaczął padać deszcz, pomyślałem sobie, deszcz, pomyślałem sobie, to jest odpowiedni moment, żeby przyjechać nad jezioro i żeby tutaj dobrze się zabawić. Na przykład poleżeć albo popływać. Czyż nie? Zapraszam Ciebie do oglądania. Cześć wszystkim moi drodzy. Jesteśmy przy wjeździe do Okuninki i e, mam ochotę zobaczyć, co tu w ogóle jest. E, co tu są za ośrodki, czy są pomosty, czy jest fajnie. Pogoda jest bardzo fajna, nie narzekam, deszcz pada, czyli jesteśmy po prostu od drugiej strony wjeżdżamy, nie? Także zobaczmy, czy da się tutaj w ogóle dojść. Tam mamy ulicę główną od drugiej strony, nie? I sobie będziemy iść po kolei. Taka pogoda jest najlepsza, bo nie ma słońca i pada deszcz. Zgodzicie się ze mną? Przeczuwam, że będzie tam w tym kierunku o, jezioro, ale jest tu masa ośrodków. Słuchajcie, masa ośrodków, domków, niedomków. Natomiast jakbyście jechali główną ulicą, to ciężko tutaj trafić, bo raz, że jest, jak widać, no na fazie, słuchajcie, jest ta droga, nie powiem, że nie. W życiu bym tu nie wjechał. Fajne domki są, zobaczcie. Takie nowoczesne, w ukryciu, no mega, mega, mega. Widzę, że niektórzy wyjeżdżają. Co się dziwić. Pogoda jest przecudowna. To jest niesamowite, bo w taką pogodę chodziłem, kiedy byłem mały. Nie wiem, czy pamiętacie te czasy. Błoto, słuchajcie, deszcz. Brudny, mokry przychodziłeś do domu. I człowiek czy, czym starszy jest, tym no jest bardziej leniwy, ma ochotę bardziej na komfort. I powiem wam tak, gdyby nie ten YouTube, nigdy w życiu bym się nie wybrał na taką pogodę, żeby się przejść I kto wie, kto wie jeszcze, co mnie dzisiaj tutaj spotka. Jak zobaczę jakiś fajny ośrodek, <laughs> o, słuchajcie, po błotku połazić, to jest to. <laughs> Jak zobaczę jeszcze jakiś fajny ośrodek, to wam pokażę, gdzie sam bym chciał powypoczywać, ale widzę, że tam chyba nie przejdziemy. Może i przejdziemy, zobaczymy. Dobra, już myślałem, że nie przejdziemy tędy, ale mamy dróżka, bardzo fajna. Może się dostaniemy. To jest druga strona jeziora, czyli tereny mniej znane, bardziej ciche. Natomiast jak widzicie, też są to tereny rozbudowane, gdzie można się ulokować. O, tu jest fajnie. Czad, uwielbiam takie klimaty. Eee, super jest, no zobaczcie. Jest. Da się tu przejść. To chyba jakiś prywatny ośrodek. Eee. Żywej duszy nie ma, moi drodzy. Żywej duszy. W taką pogodę coś jest otwarte. Widzę, że lody można kupić włoskie. Super. Może skorzystamy, jak zmarzniemy. Na razie będziemy szukać a, jakiegoś pomostu, miejsca, w którym możemy się rozłożyć. Domowe obiady Eko Różanka. Czyli co, jeszcze obiady mamy tutaj, super. Nie no, niesamowite, słuchajcie, jest to białe teraz, niesamowite. Sami zobaczcie, no po prostu kosmos. Rozpadało się, jestem cały mokry, przemoczony, natomiast e, będziemy szukać jakiegoś pewnie pomostu, żeby gdzieś się rozłożyć, tak niestandardowo, tak troszeczkę na fazie. Powiem szczerze, że jeszcze nigdy w życiu nie rozkładałem ręcznika, kiedy padał deszcz, szczególnie na jeziorze. I zawsze chciałem to zrobić, więc znajdziemy jakiś fajny pomost i się po prostu rozłożymy, a później się będziemy kąpać, czyli wszystko zrobimy dzisiaj na odwrót. Wtedy, kiedy jest słońce, ludzie tu przyjeżdżają. Kiedy pada deszcz, ludzie się chowają. To jest naturalne dla mnie. Natomiast nie wiecie, ile tracicie i w deszczu zrobić coś można zawsze innego. No, to idziemy tam. Troszeczkę było bomb, ale chciałbym teraz wskoczyć troszkę, gdzie jest głębiej. Tu jest, no, tak, że się chowam, nie? Ale w razie czego mam koło i mam nadzieję, że to koło mnie uratuje w razie czego. To jest właśnie to, że trzeba inaczej spędzać czas. Rozumiecie? I to jest właśnie niesamowite, że dzisiaj, po dwudziestu latach, spędzam go zupełnie inaczej niż dookoła świat kreuje, bo można ten czas naprawdę spożytkować dużo fajniej. Okej, słuchajcie, może rzucisz?
No.
Rzuć koło, tylko się nie poślizgnij. Tam, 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 tam. Tak, żebym doskoczył. No, jest. Mamy koło.
Dobra, i teraz... A gdzie ono płynie? Dobra. I teraz e, będę skakał, bo jest już boja. Wow. Chyba przeskoczyłem.
Mama.
Dobra, płynę. Mam, mam.
Głęboko.
Nie utonę. <laughs> Przejdę się po tym piasku. O, o tam i drugą stroną po pomoście wrócę. <laughs> Jest niesamowicie, słuchajcie, naprawdę. O, o, o. Coś tam się zgubił? Oby nie przestało padać. O kurde, nie ma przejścia tam. Ale wtopa. Dobra, wracam. Pierwsze wrażenia. Marzę o tym, żeby deszcz nie przestał padać. Marzę o tym, żeby taka pogoda pozostała i że nie przyszłoby mi to do głowy w ogóle, żeby prosić się o jeszcze większy deszcz. Niesamowita zabawa. Poczuć się jak dziecko, słuchajcie. I pomyśleć, że ja tylko przyjeżdżałem nad jezioro, jak świeciło słońce i wszystko było super. Gitmalinka, nie, nie, to jest bez sensu. Trzeba przyjeżdżać właśnie wtedy, kiedy pada deszcz! <laughs> Dobra, skaczę do wody. Skaczę na bombę. Operatorze. Miał być wodoodporny. Wiecie, to jest takie urządzenie, gdzie trzymasz na ręku i zdalnie, nie, włączasz kamerkę i się zalał, ale wtopa. Cudowna pogoda, po prostu jest przepięknie dzisiaj. Panie operatorze, nie ma dzisiaj konkurencji na a, pomoście. Nie ma w ogóle konkurencji. Naprawdę jest fajnie. Ale trzeba troszeczkę popływać na spokojnie. dziesięć minut przerwy. Zobaczymy, czy na następnym pomoście a, są ludzie. Może kogoś spotkamy. A, i pokąpiemy się też na następnym pomoście. Ponieważ Białe Jezioro do tego, moi drodzy, służy, żeby się dobrze bawić. Jak myślicie, czy powinni tutaj zrobić kostkę? W ogóle, czy chcielibyście, żeby ta kostka, która jest, tam jest centrum, chcielibyście, żeby ta kostka była dookoła jeziora? Przecież jest wiele jezior, gdzie ta kostka w zasadzie okrąża całe jezioro. Druga sprawa, czy chcielibyście, żeby tutaj w tym miejscu były latarnie? Dajcie znać w komentarzach, bo byłem Na różnych jeziorach jeszcze będę, bo w końcu to jest program Jezioro na fazie i interesują mnie jeziora różne, nie tylko Jezioro Białe. Natomiast zastanawia mnie to, dlaczego tutaj jeszcze tego nie ma. Jest takie przysłowie, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o... A swoją drogą fajny dom. W ogóle tu jest masa fajnych domów. Ludzie mają kasę, co? Słuchajcie. Oczywiście nie zazdroszczę nikomu, bo ja wolę takie miejsce, namiocik i, i takie klimaty. Jeszcze nie spotkałem nikogo. Może ktoś będzie przechodził. A jak będzie przechodził bez parasola, to jeszcze lepiej. Ale na swojej drodze jeszcze nie spotkałem żadnej osoby, która by wyszła w deszcz i cieszyła się niesamowitą pogodą. Pierwsze osoby, które spotkałem, które wyszły w deszczu, gratuluję. <laughs> O, tu jest fajnie, zobaczcie, ale super. Super pomysł, jest grillak. Pewnie to... Nie, no fajnie, fajnie, słuchajcie, przy jeziorku lubię takie klimaty. O, tutaj też jest spoko. Jakiś prywatny chyba pomost. Pokażę wam najlepszy pomost ever. Ja cię kręcę. Nieźle. Ja bym tu muzeum otworzył. I tu się pociąg kończy. Co mi jeszcze tutaj nad Jeziorem Białym, co mi przeszkadza tak naprawdę, kiedy idziecie sobie wzdłuż Jeziora Białego, po tej części jeziora, przejdźcie się jak, jak, jak będziecie tutaj nad jeziorem, przejdźcie się, po prostu pospacerujcie, bo też po drugiej stronie jeziora są uroki, ale moi drodzy, w ogóle ciężko jest przejść do ulicy głównej, nie? Czyli albo są ośrodki zamknięte, prywatne, albo po prostu nie ma przejścia i trzeba naprawdę bardzo dużo iść, bardzo długo iść, żeby gdziekolwiek się dostać. I mamy następnych chętnych, co prawda już po deszczu, no, ale są ludzie, bawią się i my się dzisiaj tutaj zameldujemy. O kurde, musicie to zobaczyć. Nie przychodźcie tutaj z dziećmi, bo dzieci są bardzo ciekawe tego wszystkiego. Skakuję do wody i dalej korzystam z tej przecudnej pogody. Jak tylko wyjdzie słońce, uciekam. Słońce nie, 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 deszcz tak. W ogóle tutaj na tym ośrodku zupełnie inne podłoże jest. Taki piaseczek, ale zupełnie inny, nie jest taki ubity jak na innych ośrodkach. I woda jakaś taka inna, jakby nie to jezioro. No, odkrywam, słuchajcie, to, to miejsce razem z wami, bo zawsze byłem na tych ośrodkach, gdzie jest najwięcej ludzi, tak samo jak wy, nie? Tu jest naprawdę fajnie, ja będę tu wracał. Także Jak ktoś lubi spokój, po przeciwnej stronie szukajcie miejsca dla siebie. Znowu się rozpadało. Idę na kolejną jeszcze. Zobaczę, jak jest na innej i wracam. Cały jestem przemoczony, ale naprawdę jest mi ciepło. Dobra, lecimy dalej. Dla każdego ośrodka jedną taką wspólną cechą charakterystyczną są pomosty. I fajnie, bo ja lubię na pomostach siedzieć. Kiedyś był taki zwyczaj, że się na pomoście leżało. Ja osobiście wolę jednak, jak te pomosty są puste, no bo wyobraźcie sobie, że tutaj ktoś jest, tam ktoś jest i weź przejdź, przemieść się, nie? Ten ośrodek zaliczyłbym do takich ośrodków, które są przystosowane dla dzieciaków, słuchajcie, bo dojdziesz na koniec pomostu i wody jest, no dla mnie może troszkę wyżej niż po kolana. To jest cechą tego ośrodka, bo na poprzednich było tak, że na końcu pomostu to w zasadzie ja się chowałem, czyli było bardzo głęboko, nie? A tutaj jednak polecam ten ośrodek dla dzieciaków, bo jest dużo, dużo płyciej. To jest ośrodek P K S Okuninka. P K S. No i spoko. Tak, tutaj mamy park linowy. Też cecha charakterystyczna. Tak, trasa dla dzieci, dla średnio zaawansowanych. Aha, tu są ceny. To ceny już wiemy. Idziemy dalej. Będziemy szukać teraz wyjścia, bo ja bym coś zjadł. Także udajemy się już gdzieś do wyjścia. Pokażę wam jeszcze ten park linowy. To jest trasa i dla dzieciaków, i średnio zaawansowana, i dla dorosłych. Jeszcze nigdy nie byłem na tym, ale chyba się wybierzemy. Zastanawiam się, dlaczego jest zamknięte. Wydaje mi się, że chodzi tutaj przede wszystkim o to, że po prostu pada deszcz, nie? I trochę niebezpiecznie by było teraz tutaj brykać. Ale fajnie to wygląda, naprawdę. Także ja się tutaj wybiorę i zrobimy materiał. I przed nami kolejny ośrodek. Zobaczymy, co tam jest, co tam słychać. Czy są jakieś atrakcje. Ho, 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 ho. Zobaczcie to. Coś niesamowitego. Ja cię kręcę. Ale drzewa. Znaczy korzenie wypłukane. No cudowny widok, aż zrobię zdjęcie. Dobra, dużo piachu, kolejny ośrodek. A dalej nie widzę, a to chyba zamknięta budka z jedzeniem. Pewnie przez pogodę znowu. A pogoda jest naprawdę fajna. Tutaj też jest w miarę zadbane. Czyściutko. Pytacie się, gdzie można pogrillować. No właśnie w takim miejscu. Jak na grilla, to tam, gdzie nie ma ludzi. Bo zawsze to komuś będzie przeszkadzać, nie? Ten dym, a to papieros i tak dalej. Więc szukajcie takich miejsc, gdzie jest tych ludzi po prostu mniej. I tutaj śmiało się możecie rozłożyć, śmiało możecie pogrillować. Ja też w następnym vlogu oczywiście nakręcę materiał, gdzie sobie będę grillował. Zobaczymy, czy komuś będzie przeszkadzać, czy nie. E, wiecie, regulamin regulaminem. To tak samo jak nie można śmiecić, a No właśnie. Dobra, no i widzicie, idę, idę i nie mogę znaleźć miejsca, gdzie e, po prostu mogę sobie przejść na drugą stronę. A swoją drogą, jak ktoś lubi, no to jest. Tak. Bardzo fajny dzisiaj, udany dzień i przede wszystkim e, no, zwiedziłem parę ośrodków, w których dawno, dawno temu nie byłem. Jeszcze się przyjrzymy bardziej tym ośrodkom i, i tym, co możecie w nich znaleźć. Ja się żegnam i nie zapomnijcie dać łapki w górę, skomentować, jeżeli podobał wam się ten materiał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!